Witam wszystkich bardzo serdecznie. Czas na oficjalne wyniki Ligi Mistrzów. Real wygrał z Liverpoolem, Real zremisował z Liverpoolem 0-0, ale awansował do półfinału Ligi Mistrzów. Z kolei Manchester City tak samo zremisował z kimś tam. Przypomnijcie mi, jeśli się pomylę. I też awansował do Ligi Mistrzów. I znamy już pary, już bezpośrednio. PSG Manchester City, Real Madrid Chelsea. Czy to będzie dobre cztery drużyny? I tylko dwie drużyny mają z nich szansę na zdobycie trofeum Ligi Mistrzów. Moi drodzy, spotkaliśmy się też, ponieważ wiem, że to... O kurwa. Wiem, że to nie żarty i ale niestety skończyło się to jak się skończyło. I związek przeszedł na marne.